One, two, three, go!
Witaj w symulatorze eksperymentalnego myśliwca Epsilon. Część pierwsza. Przestrzeń kosmiczna. Celownik wskazuje kierunek lotu. Uwaga! Za chwilę stery zostaną odblokowane. Leć przez pierścienie. Możesz regulować prędkość. Przyspiesz, by szybciej dotrzeć do wyznaczonego punktu. Brawo! Lekcja pierwsza ukończona. Część druga. Powierzchnia planety. Aktywacja budynków. Zniszcz czerwony budynek. Znakomicie. Czerwony budynek zniszczony. Aktywacja pocisków powietrze-ziemia. Aktywacja budynków. Zniszcz czerwone budynki, używając pocisków powietrze-ziemia. Brawo! Lekcja druga ukończona. Część trzecia. Walka w przestrzeni. Aktywacja pocisków powietrze-powietrze. Aktywacja wrogich myśliwców. Zniszcz wrogie statki. Brawo! Lekcja trzecia ukończona.